Cześć, siemano, film z prezentacji opryskiwacza już dosyć dawno był nagrany, ale ostatnio jeszcze my kombinowali nad nim. I powiem tak z grubsza, o co chodzi. Planujemy tu założyć pełny komputer, żeby sam se sterował dawką. Jest to sterownik Mullera, który ma takie uniwersalne wejście na pełny komputer. Jego się wpino tu z góry. A czemu jest tak rozebrany opryskiwacz? No bo przy tej próbie, co właśnie będzie za chwilę, okazało się, że ciekną tam chyba dwa elektrozawory. No i trzeba wymienić o-ringi. No tu jest dość prosto. Tu jest o-ring, tu jest o-ring, tu jest o-ring. No i tu tak samo, tu jest o-ring, jeszcze na dole potem. Potem też trzeba go będzie wyregulować. Nie wiem właśnie, jak tu się reguluje, czy tym pokrętełkiem, czy całym tym trzeba kręcić. No ale to trzeba będzie się doszkolić. Obejrzeć, jak to jest zbudowany ten elektrozawór. No i tak, potem tu jeszcze powymieniam te węże, te grubsze takie, bo tu są jakieś cuda porobione. Ten zbiornik też jest jako dodatkowy na woda, potem się okazało. Tu elektrozawory. <clears throat> Można sterować też ręcznie, ale nie używam. Wszystko się robi na tym sterowniku. Pierwsze trzeba tu zrobić, żeby odbezpieczyć belka, potem jedna lanca, drugo, trzecią, czwarto, piąto i szósto. Tu jest podnoszenie, cieknie mi siłownik, też go muszę zrobić, a tu jest poziomowanie. Poziomowanie trochę wyrobione, bo najczęściej używane pewnie. Tu się włącza sekcję, a tu poszczególne wyłącza. Tu się komputer załącza, tu zmniejsza, zwiększa ciśnienie, a tu właśnie się przełącza na automatic. No i wtedy on sam se reguluje wszystko już. Starczy jechać se. Czy 6, czy 7. Jak pojedziesz, to on będzie zwiększał ciśnienie. Jak będziesz zaś zwalniał, to zmniejszy, żeby cały czas było te 200 litrów na hektar. Tu kurde, siewnik dali jest do sprzedania. Byli kupcy obejrzeć, ale uznali, że do 60 jest za wielki, że złomie 60. Ale nie musicie do pełna sypać, nie? Skrzynia jest wielka, ale nasypiecie się 4 worki, czy ile tam chcecie. Nie, bo to złomie się. Za duży. No co zrobisz? U mnie chodził z 60 i spoko. Dobra, no to teraz dalszą część prezentacji opryskiwacza. No siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję wam mój nowy opryskiwacz. Dowiecie się, ile kosztował. Pokażę wam, jak prysko, bo ostatnio no pokazałem te rozkładani. No teraz będziecie mogli zobaczyć coś więcej.
Nalejmy wody. Tam mam z beczki, z deszczówka, co idzie. No to pójdzie rozwa wiaderkami. Dobra, zapinam go, nie przedłużymy i jazda. Manometr odłączony, bo ten mi się zdupczył. Kurde. A spróbuję na nim poskładać tak jak to było. Dobra, trudno. No trudno. Czemu jest zdupczony? Bo się przekręcił chyba. Widzicie, pokazuje cały czas 1,8. Nie spada do zera. No bo miałem problem, żeby go do pryskania zrobić, nie? Nie wiedziałem, jak te wajchy mają być. Tu są takie trzy pozycje są. Jedna to jest rozwadniacz, coś tam, coś tam. No i według mnie otwarte było tak, nie? Czyli na sekcję leciało, a miało być tak. No i ja tam kręciłem, jak ciśnienie zwiększyłem i nic to nie dawało, a potem nagle jak dołek tak, no to jak weszło na ciśnienie. Kurde, jest problem, sam ich nie chcę zapolić. A dobra. Stykło podgrzać na świecach. Trzeba było podgrzać go, zapomniałem o tym. Muszę go wymyć, bo jak przyjechał z Niemiec, to tak jak skończył robić, tak został. Ostatnio go właśnie załączyłem, to jedna wielka piana, jakiś zielony glon w środku po opryskach. Nie wiem, czym to pryskali. Teraz nalejemy tam 200 litrów. Fajnie było mieć karczer i go wymyć w środku, ale to nie mam karczera, na wiosnę się to zrobi. Teraz tak z grubsza, żeby z tych węży się wypłukało wszystko. Ale mi zmarzły ręce. Musimy pamiętać, żeby szyba była zamknięta, bo na otwartej szybie on wybije się o te elektrozawory. Ale to dobrze, nie by się truł, bo tak zapomna. Teraz pojedziemy tu na łąkę, na bok, wypryskamy ta woda. Ten największy syf to już się wypłukał, bo na tym pierwszym płukaniu teraz zostało taki, wiecie, dokładny można powiedzieć. Stanemy sobie z boku łąki tam, to nikomu nie będzie przeszkadzało. Zaraz wam pokażę, jak się go rozkłada.
Jeszcze rozrzutnik trzeba wyczyścić, ale to kiedyś tam. Dobra. I teraz muszę zrobić jeszcze taką blokadę dźwigni, żeby ją blokowało. Muszę to jakoś ogarnąć, czekajcie. Teraz tak, włączamy kompa. Kamerka dom na noga, żeby... Tak, i tu dajemy... I tak, i chyba teraz jest otwarte. I dajemy do góry. I otwiera się prawe skrzydło pierwsze. Domy jeszcze... Dobra, szybko, jak to zrobić? Blokada. Nie idzie. Tak. Domy do góry. Żeby się podniósł bardziej. Żeby my nie zaryli w ziemię przy otwieraniu. Dobra, otwieramy dalej. Do góry też guziczek. Tak wygląda belka. 21 metrów rozłożono. Tu zaś na styk do drzewa wyszło. Widzicie, tu jest troszkę obwiśnięto, ale to przez to, że urwali to tu, skrzywili i krzywo pospawali. Ale ja sobie to zrobię, żeby było równo. Bo ta strona jest ok, jest równo, fajno, ale ta widać właśnie, że od tamtego miejsca jest lekko przegięto. Tak jest ok, ta trochę się za mocno rozłożyła. Wiadomo, to jest, teraz zależy od siłownika, jak daleko pójdzie. No, ale widać, że od tego miejsca jest lekko na dół. Widzicie, tak to tu zrobili, tu zaś pęknięte. Ja sobie to przed zimą zrobię. Dobra, teraz włączymy go na mieszadło. Na mieszadło to chyba było tą wajchą otworzyć, a tą dać na dół. Ale zaraz obejrzymy, jak włącza. Dobra. Dobra. I teraz go wałkiem musimy włączyć. Dobra, damy mu tyle obrotów i idziemy obejrzeć, czy jest na mieszadle.
Ja. I teraz miesza się wszystko w opryskiwaczu. Niech se tak pochodzi chwila. Niech to się wszystko... A, tu mi cieknie spod cybanta. Trzeba to będzie... O kurwa. Trzeba będzie wszystko potem pouszczelniać. Wiadomo, jak to stoło tyle czasu, to nie wiadomo, czy to jest dobre, czy nie. Dobra, widzieliście co nieco. To by było tyle. Kończymy ten dzisiejszy odcinek. No jest troszkę w nim do porobienia, ale to wszystko se zrobię. Do następnego odcinku. Trzymcie się, cześć!